Spójrzcie tylko na mnie, jestem bejbusiem Majkim, jupi! Jestem w centrum adopcyjnym.
Cześć, Majki!
O, cześć Tina!
Cześć!
Cześć Zoe! Wow, dziewczyny, co wy tu robicie? O, i Mia jest.
Hejka!
O, dziewczyny, poczekajcie, bo tutaj jest pani Hazel.
To jest nasza pani opiekunka.
Dzieje?
Tak, pani opiekunka nasza
A,
Ale ma ładną bluzeczkę.
tutaj jest. Tak, ma bluzeczkę z jakimś...
takim królikiem.
Tak, królikiem, kotkiem jakimś. Ona się nazywa Hazel, okej. I ona jest tutaj panią rządzącą w tym miejscu w ogóle. Uuu, co będziemy dzisiaj robić?
A ja myślałam, że tutaj rządzi Zoe.
A, no właśnie.
O, ja myślałam, że Majki.
Ej, słuchajcie, dzisiaj przychodzą rodzice podobno nas zabrać stąd w końcu. Jupi, jupi!
Co? A co jak zabiorą mnie inni rodzice, a inni rodzice zabiorą ciebie, Majki, i nie będziemy razem?
A może będziemy mogli się spotykać?
Nie, musimy być rodzeństwem. Chodźcie, usiądziemy sobie na krzesełkach tutaj. Patrzcie, jak wygodnie jest. Ej, przy mnie jakiś zielony glut lata sobie.
Ja siedzę na krześle dla dziewczyn.
Ble, co to za bakteria?
A ja dla chłopców tutaj.
A co to za zielone gluty latające?
Twoje!
Patrzcie. O, dobra.
Masz jakiegoś wiluska.
Dziewczyny, zero czasu już jest, uwaga. Zobaczymy, co teraz rodzice mają przyjść. Ja jestem grzeczny tutaj, ulizany, mam włosy ładnie, pięknie, zęby umyte, normalnie aż się tutaj
Ja jestem
Ja też jestem
świeci.
ładniejsza.
gotowa.
O, dobra, i wchodzą. Pani opiekunka tutaj jest.
Uwaga, kto to będzie?
O!
Oj.
Ten tata ma niebieski.
To jest pan i pani jakiś.
Tak.
Uuu, kto to?
Cześć dzieci, to jest tata i mama, ej!
Tata, cześć tata.
Oj, wszyscy zasługujemy na dom, może nas wszystkich zaadoptuje.
Cześć mama.
Tak, cześć rodzice. O, chcemy 10 dzieci?
10 dzieci!
10!
Ej, to
Aż
Mega
Majki,
tyle?
dużo!
Zoe, Tina i Mia to jest tyle.
No właśnie, nas jest czwórka.
Ale oni na pewno sobie poradzą?
No właśnie.
No chyba tak.
10 dzieci to dużo dzieci, ja bym tyle nie wytrzymała.
No właśnie, to jest bardzo dużo dzieci.
Milionerami oni są!
To
Co?
<gasps> Wow!
zaadoptujcie mnie, proszę!
Ja też cię, ja się
Wiecie, ile to
Ja chcę do
zgłaszam.
kasy jest?
milionerów. O, jest 11 nas.
O, ale jest 11 dzieci.
O nie, jest nas 11.
O.
I co teraz zrobimy, dziewczyny?
Co zrobimy?
Musimy być razem, o.
Ja na pewno chcę zabrać moich przyjaciół, proszę pani.
Proszę, nie eliminujcie mnie!
Tak, ja też chcę.
O.
Ja jestem słodziutka!
O. Kogo by tutaj
Nie głosujcie na nas.
Mojona jakaś, nie wiem, cokolwiek.
Trudno, ja zamknęłam oczy i...
Wszystkich, tylko nie mnie!
O.
O, całe szczęście, udało mi się!
Nie nas, na szczęście, tak.
Uuu!
O,
Całe szczęście, że nas nikt nie wyeliminował.
ja już się bałam, że stracę kogoś z was.
Tak jest. O, dobra, muszę zrobić papierkową robotę. Teraz rodzice i nas zaadoptują.
A my musimy pakować wszystko.
Ej, dobra, to ja się idę pakować od razu.
Ja mam wszystkie moje zabawki porozrzucane na lewo i prawo. Szybko, Majki, zawoz Oglądać!
O ja już szybko Pakujmy się.
Szybko, ja to biorę.
Skąd ja mam wiedzieć, co jest moje?
O, co to jest?
Ja to wezmę, jeszcze to spakuję.
Wszystko, wszystko zabieramy. Moje, twoje, nasze.
Malakasy? A po co nam malakasy?
Żebyśmy grali na malakasach.
Imprezka.
O, tutaj wezmę cymbałki, okej. I jeszcze tutaj biorę, o, taką zabawkę.
Wszystkie zabawki mają być pakowane koniecznie.
Ej, tak, ja nie wiem, czy jeszcze coś zostawiłem.
Szybko, szybko!
Majki, czy ty masz jakiś katar albo masz jakąś bakterię?
Już nie, a nie mam katal. No tak, mam, rzeczywiście.
To nie podchodź do mnie, bo ja jestem zdrowa.
O, jesteśmy przy autobusie.
Tak, udało nam się spakować.
Ale oni mają autobus.
Puśćcie nas już.
To jest ich autobus?
Wow, ej, jaka bryka, patrzcie tylko na to.
Pani Hazel, bardzo dziękujemy za bycie dobrą opiekunką.
Tak, dziękujemy pani naprawdę bardzo.
Mam nadzieję, że tu mnie nie oddadzą.
Nie. <laughs> Zoe, no co ty, ej.
Uhuhu!
Ja, ej.
Ej, tu jest taki
Wow, jak dla
Ej, to jest drugie
luksus.
VIP-ów.
piętro, Majki!
Tu jest ekstra, patrzcie na to.
Ja cię klęcę, jaki autobus.
No nie, no to jest super miejsce.
Ja chcę na jakimś
Ja nie mogę.
I tutaj poduszka z dziewczynką
tronie usiąść.
Tak, dziewczyna jest tutaj
jest.
O.
normalnie, patrzcie.
Jaka śliczna.
Tak, ona wygląda jak wy.
To jest luksusowy autobus.
Tak jest.
No.
Tu normalnie można usiąść.
Normalnie czuć kasę.
Oj, tak, i to czuć bardzo kasę, słuchajcie, czuć ogrom kasy tutaj. Czy wy...
Może rodzice nam załatwią bilet do banku.
Czyli my jedziemy do jakiejś... A po co bilety do banku?
O! No
Żeby
Żeby wziąć
właśnie.
mieć jeszcze więcej kasy.
pieniądze.
Ej, słuchajcie, jedziemy teraz, w końcu wyruszamy, a wy pamiętajcie o sklepie smajslow.pl i dwa nowe kanały, Majki Plus oraz Majki Gry, a my teraz jesteśmy w nowym domu!
Jaki śliczny.
Co jest?
Patrzcie tylko na niego.
Ej, oni mają jakąś firmę z lemoniadą?
To
No.
I są tacy bogaci?
jest firma z lemoniadą.
Lemoniada Studio, widzicie?
Tak, rzeczywiście.
A.
Jest 10 lizaków w całym domu.
Ale musimy znaleźć 10 lizacków.
Szybko, szukamy liziaków, Majki.
Szukamy, szukamy, tutaj nie ma, one muszą gdzieś być.
Gdzie jesteście, lizacki?
Lizak, lizak, szybko, szybko, szybko.
O, ja mam jeden.
Ja też mam jeden.
Ja też mam jeden.
Ja też mam jeden.
Mamy już trzy, mamy trzy.
Ej, patrzcie, możemy zagłosować na jedzenie dziewczyny. Co my tutaj mamy?
O,
Nagrodę możemy wybrać kolację.
Ja jem
może ja
Kanapki.
burgera.
pizzkę.
Ja chcę burgerka.
O, albo kanapkę z mackami.
Burger, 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 pycha burger.
Burger, burger,
Kanapka.
Ja chcę kanapkę z
burger.
Ja też chcę kanapkę.
mackami.
Ej, a ja muszę znaleźć lizaki, a ja znalazłem tylko jednego lizaka tutaj w całym domu.
Majki, ale liziaki znajdowaliśmy całą grupą i znaleźliśmy 10, bo to każdy musiał znaleźć liziaka.
A, czyli nam się udało, jupi.
Nam wszystkim.
Tak. Ej, hot dogi wyglały głosowanie.
Placa jest połowa.
Będą hot dogi na kolacji.
Tak.
To nic, co chcieliśmy.
Zapraszamy do kuchni wszystkich.
Mama zamówi hot dogi, ja lubię hot dogi.
No ja chciałam kanapkę z ośmiornicą.
Ja też.
Kanapkę z ośmiornicą?
Nie każdy lubi ośmiornicę.
No właśnie, nie każdy lubi kanapki. Ja lubię tosty z serem. Ej, a wy lubicie tosty? Weźcie mi napiszcie, czy wy lubicie na przykład tosty z serem, czy z szynką, czy z szynką i z serem?
A ja lubię tosty z ośmiornicą.
A ja z kabanosem.
Co?
Ej, patrzcie, macie hot doga, bo ja
Ej, ja nie mam hot doga.
Ja
Mi nie dali
A mam!
mam!
Ja dostałam!
jedzonka. A, jednak mam.
Dostałem! Patrzcie, mam hot doga i go zjadłem. Ej, był przepyszny. Patrzcie, i marakasy tutaj lecą normalnie. Zobaczmy. O,
O,
O nie, ciemno.
światło zgasło.
czemu jest... O, rodzice coś chcą tutaj w salonie!
O nie.
Halo, rodzice, halo.
Czuję się z powrotem jak w jaskini.
Co się dzieje? Co się dzieje?
O. O co chodzi? Jakieś wiadomości.
Przerażające wiadomości?
<gasps> Trzeba się schować?
Co? Trzeba uważać? Ale co tutaj się dzieje,
Ale
Na co
dziewczyny?
na co?
uważamy?
No właśnie, na co mamy uważać? Może trzymajmy się razem.
Dobra, może, nie wiem, chowamy się tutaj za kanapą? Nie wiem, co my
Tak, chodźmy lepiej za
O, dobry
robimy.
kanapę.
plan.
O
O, co tu się stanie?
O, tu nas nie widać.
Za te 7 sekund, czy ktoś nas może uratować? Za te 5 sekund, 4, łapeczką w górę.
3, 2, 1.
O, łapeczka, szybko, łapeczka, łapeczka!
Pomocy!
A!
nie!
O, łapeczka kliknięta została na szczęście.
O, co się dzieje z telewizorem?
Co tu będzie napisane?
O, potrzebne, co?
Co?
Uwaga.
<gasps> Porywacze!
Porywacze!
Porywacze w stroju klauna.
O, dziewczyny.
O, nie na wolności!
Tak, trzeba będzie uważać. Bardzo, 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 bardzo uważać.
Czyli jak zobaczymy porywaca, to trzeba dzwonić na policję.
Tak, i trzeba rodziców się trzymać, dziewczyny, żeby nam się nic nie stało tutaj tylko.
Mama, tata, ja się trzymam.
Gdzie są rodzice?
Tu są rodzice, oni nas pilnują, bo my się boimy, tutaj dziewczynka się też boi.
Tytul, mama, psytul.
Tak, mama, o, tata mówi, żeby się nie martwić. Ja słucham taty, tata ma niebieską koszulkę taką ekstra, tak samo jak ja.
Możemy spać z rodzicami wszyscy w tą noc.
Jupi, jupi, do sypialni.
Ma jakąś capę na głowie.
Jupi, do sypialni. O, dobra, jesteśmy tutaj.
Ale wszyscy w... Jakie wielkie łóżko!
Tu się zmieści 50 osób!
Wow! Ej, to jest największe łóżko na świecie, spójrzcie tylko na to, co tu się dzieje.
A po co im takie duże łóżko?
No, w sumie.
Żebyśmy wszyscy mogli my też spać.
A, to prawda.
Tak, ja chcę spać. Tak, nic nam się nie stanie, będziemy mogli zasłonić okna, dom normalnie zabunkrować i tyle.
O, chodźmy spać, bo pójdziemy do parku.
Tata mówi, że jak będziemy spać, to pójdziemy jutro do parku.
O, dobra, to dobranoc, ja idę spać.
Dobranoc, Majki! Dobranoc, Joey! Dobranoc, Mia!
Ja zamykam oczy.
Mi, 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 mi.
Dobranoc, dziewczyny, dobranoc, rodzice.
Dobranoc!
Co się dzieje, dziewczyny? Czy wy też wstałyście?
Śpicie?
Ej, słyszycie, coś się dzieje za
Halo?
Co się dzieje?
oknem?
A, tak, jakby coś skrzypiało.
Ech, ale nic nie widzę.
Czekajcie, dziwne. Tak, nic nie widać rzeczywiście.
Nie mam okularków.
Tak, ale gdzie są rodzice? Ej.
Może tata kupę robi?
Co? To ta kupę robi? Nie może... <gasps> Co to jest za chłop?
Porywacz!
O, o!
O nie!
O, o!
Niespodzianka nam powiedział. O, o.
Jakiś diabeł.
Tak, słuchajcie, musimy go chyba pokonać, dziewczyny, bo ja nie widzę innego wyjścia z tej sytuacji.
Weźcie wszyscy swoje blonki.
Chłopaki są silniejsze, to oni powinni.
O, dobra, zniknął. Całe szczęście zniknął.
Ale może się pojawić wszędzie teraz.
A!
O nie!
O, co jest?
On tu
Czemu on się
Wow, wow,
jest znowu!
tak pojawia?
wow, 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 wow!
Ej, znowu się pojawił. Uciekajcie szybko!
O nie, co tu się dzieje?
Wow!
Wiejemy, wiejemy, dziewczyny!
Na niego!
Na
A!
Ja się chowam na kiblu!
niego!
A masz ty, a masz, ała, dobra, on mnie tutaj coś dotknął, ja nie chcę.
Dobra, chowamy się!
A!
Chowamy się w wannie! Nie da się do wanny wskoczyć!
Do wanny! Szybko, dziewczyny!
Nie dajcie mu wejść tutaj! Ja lubię kupę!
Co, Zoe, nie w takim
Joey,
Nie da się
momencie!
nie ma czasu!
wyjść z pokoju!
Ja potrzebuję pomocy tutaj, jak go rozwalić? Musimy go rozwalić.
Majki, musimy od niego uciekać po prostu!
Aha, po prostu uciekać, dobra, to ja uciekam od
Nie
Ja poszłam do
niego.
daj się złapać!
kąta. O nie, on idzie do mnie, ja poszłam do kąta!
A! Uważajcie, uważajcie.
On jest jakiś straszny!
Tak, on szybko biega, słuchajcie, on bardzo szybko biega, więc ja muszę uważać.
Uwaga, idzie do łazienki!
Uważajcie, tam łazience, Zoe, uciekaj z tego kibla, co ty robisz?
Ła!
Szybko uciekaj, o, o.
Zostaw mnie!
O nie!
Ja nie o, o.
Potworze!
Biega tu, biega tu!
Tak, on cały czas biega i się teleportuje, dziewczyny, o, o.
No, gdzie są
Uwaga,
Jak on to
rodzice? Czemu nas
uwaga!
robi?
nie bronią?
Rodzice, halo, gdzie jesteście?
Mama, tata!
Pomocy!
Szybko, szybko, dziewczyny, uważajcie na siebie tutaj. Patrzcie, my biegamy przed tym
Jak
Przestań nas gonić,
chłopem.
on biega za nami!
ty bzycalu, ty!
Nie goń nas, ty!
Zostaw nas, głupku!
Szybko, szybko, szybko zwiewam.
Majki, ja za tobą!
Tak, jest cały czas za mną, dziewczyny, co to? <gasps> Zniknął. Ej, czy on zniknął?
Jak to?
Udało
Mia,
Jeszcze
się?
Zoe, jesteście?
polaz.
Jesteśmy?
Jesteśmy!
Ej.
No, jesteśmy wszyscy bezpieczni.
O! Tato!
Tata wrócił.
Czemu cię nie było?
Tak, gdzie ty byłeś, tata? Niby wszystko w porządku? Usłyszałem hałas. No miałeś spać z nami.
Nic nie jest w porządku!
Tak, rodzice mieli z nami spać, a z nami nie spali.
Miałeś nam pomagać.
Co? On mówi, że mamy iść spać?
Przecież nie zaśniemy po
Tak, po takim.
Ja nie wiem, czy dam radę
czymś takim.
Ja już też nie zasnę, będę miała kosmary.
już zasnąć.
No właśnie, ja nie będę spał. O, dobra, ja sobie tu usiądę i będę ja pilnował. Ja będę tutaj księciem.
On nam nie wierzy w to, co się wydarzyło.
Dobra, Majki, to ty pilnuj nas.
Tak, ja będę pilnował, słuchajcie, i was obudzę, jakby się coś stało. Tylko czemu to zielony glut lata obok mnie cały czas?
Dobra. O, ja pójdę spać.
Tak, idźcie spać, ja tutaj usiądę na łóżku, bo bliżej was to się będę mniej trochę bał.
No, chodźmy razem.
Hihi. Tak, wszyscy razem i uwaga. O, jupi, jesteśmy w parku! Spójrzcie tylko na to, jesteśmy w parku.
Bo bardzo grzecznie spaliśmy w nocy.
Tak.
Może to był wszystko koszmar i zły sen?
Wszyscy mieli ten sam sen?
Tak, możemy się pobawić. No właśnie.
To nie był sen, to była prawda.
O nie.
Prawda to była niemożliwe. No co wy dziewczyny, by taki chłop z jakimś płomykiem na głowie był? Nie.
Tak, to są te złe porywacze, ja wiem o tym.
Aha, o, ja zjeżdżam do zjeżdżalni, patrzcie tylko na to.
Ui!
Ej, fajnie tutaj się bawimy.
O, spadłam.
Super!
Ale tu jest ekstra zabawa, bawimy się. Czekajcie, nie tak się wchodzi na zjeżdżalnię, tylko o tak. Jupi!
Ja zawsze wchodzę z drugiej strony.
Ja też tak lubię wskakiwać.
Ja też tak lubię w sumie, ale nie mogłem O, dobra, ześlizgnąłem się twarzą w dół, no cóż.
Wstawaj, Majki, wstawaj.
Wstałem, wstałem! Ej, ile tutaj jest zabawek najróżniejszych. Zamek taki, możemy się bawić, tu jest zjeżdżalnia, Dziewczyny!
Wstawaj,
Dziewczyny, tu jest jakiś...
Co się dzieje?
Majki. O.
To jest jakiś klaun!
O-o.
O
Majki,
On był w wiadomościach.
nie.
to jest ten polywacz.
O-o.
Nie chcemy twojego miliona robuxów, ty jesteś kłamcia.
A ja bym
Ej, milion Robuxów?
No właśnie, Tina ma rację.
chciała.
Zoe, ty byś chciała od niego to, no co ty?
Milion Robuxów to dużo.
No przecież to dużo, wiecie, ile mogę se kupić za to?
Ale to jest oszukista, ty nie wiesz mu.
Ale on powiedział, że jego tata jest właścicielem Roblox.
Oszukista!
O, ta dziewczyna jedna i chce do niego iść.
To brzmi jak kłamstwo.
Tak, to trochę brzmi jak kłamstwo.
Nie, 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 nie.
Nie, ona jest głupia, ja jej nie słucham.
Nie.
Ja bym tam nie szedł. A co on robi, ten chłop tutaj?
No czemu wy za nim idziecie? Wracajcie tutaj do nas!
Nie
Ej, nie można tam
Ja
idźcie za
iść.
idę za tą dziewczyną, to nasza siostra.
nim!
O nie, Mija, Mija, wracaj!
Nie, Mija, nie idź tam.
Majki, nie możemy jej zostawić!
Mija, nie idź tam.
Chodźmy za nią, musimy ją uratować.
O, Mija, ej, gdzie ty skoczyłaś, Mija?
Mija skoczyła w dół!
Mija!
Mija, ej!
Mija wskoczyła. Nie mamy wyjścia, przecież nie możemy się rozdzielać, Majki.
Tak,
Musimy tam
No właśnie, trzeba jej
idziemy.
skoczyć.
Po Miję, chodźcie, pomożemy Mii szybko, Mija!
pomóc. Mija,
Mija!
Nie mogę
lecimy!
Ej, co to jest za
wyjść.
No i proszę bardzo, Mija, ale nas
miejsce?
No
wpakowałaś.
No,
nie.
Ale
naprawdę, Mija.
To wszystko przez ciebie, Mija.
ja chciałam iść za siostrą.
O, no i co teraz mamy zrobić? Słuchajcie, jak on nas porwał. No wiedziałem, że tutaj jest ta dziura i nie można mu ufać. No od samego początku to mówiłem.
I co, dostaniecie swoje milion robuxów? Nie dostaniecie, bo to oszukista, ja mówiłam.
No właśnie, on nas trzyma w klatce.
Ale on jest niemiły.
Relaks, ja mam się zrelaksować. Już ci się relaksuje, ty klaunie.
Ja nie chcę się relaksować.
Ja też się nie chcę relaksować. Kim ty jesteś?
Proszę nas wypuścić do mamy i taty.
Ja chcę stąd wyjść.
Tak, to prawda. Ja też chcę stąd wyjść w końcu, no.
Ja też.
Ty klaunie.
Co? To jesteś Hejzel klaunem?
Hazel była klaunem, nasza
Jak to?
Hejzel, nasza opiekunka nas diablała?
opiekunka jest porywaczką?
O, o.
Ona nie chciała, żebyśmy mieli rodziców.
To była opiekunka, opiekunka klaun. Jak to
Nie
Czyli
możliwe?
wierzę w to.
ona tak naprawdę...
Dlaczego ona by to zrobiła?
To niemiłe.
Ona nie chciała nas nigdy oddać dla rodziców, bo ona nas tak lubi. Może to miło.
A, to dziwne.
Nie, nie wolno porywać dzieci.
To bardzo dziwne.
No nie wiem, nasi rodzice nie zamykają nas w klatce.
No właśnie.
No właśnie, ej, to jest coś nie tak. Musimy się stąd wydostać to jak najszybciej.
Szybko skaczemy!
Otwieraj tą klatkę!
Otwieraj to, Hazel, otwieraj!
O, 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 o,
Otwieraj!
O, o.
o, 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 o!
Klauny! Pokonajmy je!
Musimy ich pokonać!
Pokonajmy je, pokonajmy je szybko. Pokonani! I co teraz nam zrobisz?
Chodź tutaj, Hejzel, teraz ty dostaniesz.
Chodź!
Chodź tutaj.
Tak, chodź tutaj, jak ci zaraz tutaj dam
Ech, nie
Wyłaź do
popalić, ty!
dosięgam.
nas!
O, o, dobra, coś tutaj się dzieje. Skały, ej.
To chyba ucieczka.
Tak, może uciekniemy stąd, dobra, chodźcie, uciekamy.
To jest chyba droga do tej dziewczyny. Idziemy tam.
Dobra, szybko, uciekamy stąd, mamy mało
Szybko!
Tylko nie wpadnijcie.
czasu. Tak, trzeba uważać, żeby nie spaść tylko.
Gdzie tu dalej? Lewo, prawo, ja nie wiem.
Która komnata?
Lewo, prawo, góra, dół!
To może w lewo, dziewczyny, co wy na to? Wbiegamy w lewo?
Ja już sama nie wiem.
Dobra.
Hazel!
Chodź tutaj do nas, policzymy się!
Halo! Tak, rozwalimy cię, Hazel! Tylko tutaj przyjdź, to dostaniesz ode mnie tą pałką. O tak, normalnie.
Bom, boja!
Dwie drogi, słuchajcie, dwie drogi mamy do wybrania, tylko którą...
Pomóżcie nam, którą wybrać.
Wiecie co, ja mówiłem lewą, to może chodźmy prawą, bo mniej śmierdzi. Dobra, chodźcie tutaj.
No dobra, Majki.
Dobra, ho.
Ej, coś tutaj, jupi!
Niech będzie.
Mamy coś, patrzcie.
Wow!
Ej, o, co tu się
Wow!
Jakaś lawa.
dzieje?
Tak, to jest chyba lawa, dziewczyny, musimy na to uważać.
Uuu, mamy
Okej.
O nie, musimy to przeskoczyć.
obbi!
Dobra, dziewczyny, damy radę, damy sobie radę, to będzie
Wow,
O,
banalne.
te kamienie się lusają.
o.
Nie, no serio, one jeszcze się ruszają.
Nie.
O, najgorzej, dobra.
Dobra, Majki, mamy 30 sekund.
Dobra, damy radę, dziewczyny, damy radę, słuchajcie, patrzcie.
Robimy to!
Robimy to, jesteśmy najlepsi.
Teraz albo nigdy.
Dokładnie, teraz albo nigdy.
Tylko nie możemy spadnąć, bo wtedy padniemy, Majki.
Tak, wiem, Tina, damy radę, patrzcie, pokonamy to. Co jest, Tina? Uważaj na siebie, nie spadnij.
Padłeś?
O, o, Tina. O nie, Tina!
O nie, straciliśmy Tinę.
O nie, a Mia? Gdzie jest Mia? O nie, co teraz? Zoe, chodź szybko, musimy my to przejść.
No to jesteśmy we dwoje.
Jesteśmy we dwoje, musimy dziewczyny jakoś uratować. Może to Hazel przygotowała taką Ej, Tina!
Majki?
Tina, co ty tutaj robisz? Widziałaś
Co ty tu
Ja
gdzieś Mię?
robisz? Jak to zrobiłaś?
zostałam porwana i ja nagle się tu teleportowałam. Ja nie wiem, co się stanęło.
Ej, może to...
Może masz supermoce?
Może Mię też tak porwało? O, za nami, dziewczyny, za nami.
O!
To jest
O!
Gdzie?
Hazel, o, duża Hazel, co ona tu robi?
Musimy to pokonać, tą Hazel, za naszą Miję przyjaciółkę!
Tak, za naszą najlepszą przyjaciółkę, ożeż ty.
Pomścimy cię, Mia.
To twoja ostatnia szansa na posłuszeństwo?
Nie! Nie będziemy posłuszni, nie zgadzamy się!
Nie. Tak, pokonamy cię, Hazel, i zobaczysz. Hihihi, dostaniesz.
Nie boimy się ciebie!
Będzie to zemsta, słodka zemsta. Patrzcie, ja sobie tylko dokupię tutaj, proszę bardzo.
Czemu ta Hazel ma 3 metry wzrostu, kiedy tak urosła?
Musimy ją pokonać.
Dokupiłem sobie HP, słuchajcie, i teraz ją pokonam.
Wow, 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 Majki!
Uwaga, uwaga dziewczyny, zemścimy się i odzyskamy Miję. Ej, co to jest?
Skakuj na to, wskakuj, wskakuj!
Szybko wskakujcie. O, dobra, jesteśmy w porządku. Ona jest bossem, ona przyzywa tutaj jakieś takie rzeczy dziwne. Dobra, słuchajcie. O, i...
Uwaga! Możemy ją walnąć, czy nie?
Tak, uwaga, czy możemy?
Klepiemy ją po stopach.
Tak, klepiemy ją, a masz ty, a masz Hazel, a masz, bum.
Szybko, szybko, szybko!
Bijemy ją. O, dobra, dobra.
Wow, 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 wow,
O, o,
Uważajcie,
wow, wow, wow,
o, o,
uważajcie.
wow, wow, wow.
uciekajmy, unikajmy.
Uciekajmy. Tak, uciekamy, unikamy. O, tylko szybko.
Z powrotem.
Tak, szybko wskakujemy. Tina, wskakuj! Dobra, Tina wskoczyła, na szczęście.
Skoczyłam, tylko ja chcę skakać bliżej niej, żeby ją od razu walnąć, patrz.
Ej, to jest dobry pomysł, Tina, to jest bardzo dobry pomysł. Lecimy na nią!
O, i od razu już ją nawalam!
Po
A masz!
A masz ty Hazel, a masz zła Hazel, bum, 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 bijemy ją.
I cio, Hazel, nie wiedziałaś, że cię walniemy?
Nic tam nie zrobisz. Tak jest. O, dobra, uwaga, teraz musimy ostrożnie.
Wow, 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 wow,
Wow.
Dobra, dziewczyny, ostrożnie, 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 dobra.
wow, wow.
Wow, ej, Hazel jest coraz mocniejsza, dziewczyny, musimy uważać, musimy być gotowi na wszystko tutaj. O.
Majki, bądź ostrożny, macie mało HP z Zoe.
Tak, jestem ostrożny, ale ja sobie dokupię tutaj.
Ty też masz mało.
Dokupuję sobie, słuchajcie, dokupuję sobie kolejne życie. Musimy ją pokonać, pokonamy ją.
Nawalamy, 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 bum, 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 bum.
A masz, a masz, a masz, a masz, ty, a masz, traci HP, traci HP, patrzcie, bijemy ją, zaraz padnie. O, dobra, ostrożnie.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Uważajcie.
Ostrożnie, musimy skakać teraz, dobra, szybciej, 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 patrzcie na to, dobra, ja podskakuję tutaj, dziewczyny są, zaraz ją pokonamy i będzie po tobie.
Jeszcze jeden albo dwa razy i będzie pokonana.
Tak, tak, jeszcze dwa razy pewnie, jeszcze dwa razy, uwaga i...
Dobra, szybko, szybko.
Szybko, szybko.
A masz Hazel, bum, biję ją, bijemy ją, dziewczyny, dawajcie.
Padaj, padaj.
Tak, z całej siły, z całej siły ją nawalajcie, patrzcie.
A, dostaniesz po tej sobie!
Mocno, mocno, o nie, dobra, jeszcze.
No nie, jeszcze las.
O, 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 o.
Jeszcze raz, Zoe, uważaj na siebie! Dobra, szybko, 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 Tina, ja muszę tu wskoczyć. Dobra, wskoczyłem.
Dawaj, Majki!
Dobra, uwaga, uda nam się, teraz nam się uda, ostateczny cios.
O, jesteś. Teraz, teraz, ostateczny cios!
Łapeczki w górę, uwaga i za Majki Plus raz Majki Gry, a masz ty, bum, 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 pokonamy.
Bu, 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 bu.
Udało nam się.
Padła, udało się.
Patrz, jest mała.
Udało się nam! Jest! Hazel się zmniejszyła, nie jest już bossem.
I cio, pokonaliśmy cię, opiekunko.
Tak, oddawaj Miję, ty zła
Wygraliśmy.
Oddawaj naszych przyjaciół i naszą mamę i tatę.
opiekunko. Tak jest. Ej, słuchajcie, możemy teraz wybrać, czy mamy zostać z Hazel, czy z rodzicami, więc słuchajcie, ja głosuję.
Ja zagłosowałam na rodziców.
Ja też głosuję na rodziców, a wy na kogo byście zagłosowali? Piszcie mi koniecznie w komentarzach, będę czytał i przypinał serduszka w komentarzach. Pamiętajcie o dwóch nowych kanałach, Majki Gry oraz Majki Plus. Serdecznie zapraszam, a ja jestem z rodzicami i muszę ich pocieszyć. Pa, pa!